Ja chcę tak jak na filmach! Blast me! Ja gut, schnell! Oh yes, oh fuck, so good!
A ja? A ja tak jak w Harlekinach. Wiatr we włosy, rozpalone policzki, odludne zamczysko. Bo ja lubię, kiedy para musi się pobrać ze względu na ciążę albo ze względu na honor bohatera. No, najlepiej jakiegoś Włocha bądź Greka, bo oni nie mogą zrobić inaczej, bo takim wpojono. Lubię też, gdy jedno z nich mści się na tym drugim za jakieś dawne urazy. Albo kiedy mamy męskiego komandosa. Bo ja lubię, jak jest silny, mroczny facet, najlepiej samotnik, ale o wielkim sercu. I do tego piękna, delikatna kobieta o niezłomnej naturze. Wielka miłość między nimi, która powoli się rozwija. Albo też wątek podróży lub ucieczki. Lubię też, gdy bezpłodny ojciec dziecka, co to umarło, zanim się urodziło, i niegodziwy brat tego ojca, który tak bardzo chciał być ojcem tego nienarodzonego dziecka, że aż ożenił się ze swoją niedoszłą bratową. A zaraz sam potem umarł. Tyle już tego przeczytałam, że chyba więcej nie zmieszczę. Czytaj! Czytaj, dziecko! To uspokaja.
Co z samochodzikami? Gdzie samochodziki? Pytam grzecznie. Gdzie w moim pokoju samochodziki schowano? A po co ci samochodzik? I tak nie będziesz rajdowiec.